Wiecie, inwestowanie wydaje się proste jak budowa cepa. Kupujesz coś tanio, później sprzedajesz drożej i gotowe, cała wielka inwestycja. W teorii brzmi to naprawdę świetnie, ale w praktyce wygląda zupełnie inaczej. Inwestowanie to nie tylko liczby, to ciągła walka tak naprawdę z twoimi emocjami, szczególnie jeśli inwestujesz kwoty, które robią dla ciebie znaczenie. Dziś mam dla was kilka porad, które pomogą ci w walce o lepsze wyniki inwestycyjne na rynku Steam. Na mój drugi kanał wleciał nowy film. Jeżeli chcesz, możesz go sprawdzić, a dodatkowo możesz brać udział w konkursach. Tak dobrze usłyszałeś, w konkursach, bo do wygrania nie jest jeden skin, a dużo więcej skinów i widzisz je teraz na ekranie. Żeby je wygrać, wbijaj w link w opisie, sprawdzaj nowy film, zostaw nam subskrypcję, lajka oraz napisz komentarz. Losowanie odbędzie się piątego na tym kanale. Więc bez zbędnego przedłużania przechodzimy do dzisiejszego filmu. Ja jestem Szymon, a to kanał stricte o inwestowaniu na Steamie, więc jeżeli interesujesz się tą tematyką, to polecam Ci zasubskrybować, zalajkować oraz napisać jakiś komentarz. Dlaczego inwestowanie nie jest tak proste, jak może się nam wydawać? Bo rynek nie zawsze odwzorowuje realne zapotrzebowanie na przykład na przedmioty. Częściej odwzorowuje emocje, nastrój lub nawet panikę graczy oraz inwestorów. I właśnie dlatego warto obejrzeć ten materiał do końca, żeby nauczyć się, jak działa głowa takich ludzi i jak korzystać, żeby wyjść z tego na plus. Dobra, ale już bez przedłużania przejdźmy do pierwszej porady. Pierwsza porada, którą mam dla Was naszykowaną, to nie trzymaj się kurczowo swoich błędów. Często podejmujemy decyzje impulsywnie i bez głębokiej analizy. Po prostu coś wydaje się ciekawe, może w to wrzucę trochę pieniędzy, a później wychodzi jak wychodzi. Zobaczcie chociażby inwestorów z naklejek w Paryż. Już po pojawieniu się naklejek było widać, że ten supply jest dosyć spory i że coś jest nie tak. Wyglądało to dosyć słabo, patrząc na to, że supply był naprawdę, ale to naprawdę największy od lat. I co zrobiło wiele osób inwestujących w to naprawdę setki tysięcy złotych? Nic, zignorowali to, bo stwierdzili, że przecież oni to nie mogli się pomylić. Dlaczego? Bo trudno przyznać się do błędu. Nam ludziom, ewidentnie każdemu trudno przyznać się do błędu, bo ego mówi, to niemożliwe, że ja jako wybitny inwestor mogłem się pomylić. Ale czasem właśnie przyznanie się do błędu i zmiana kierunku, w którą idą nasze inwestycje, jest tutaj zdecydowanie najlepsza. To skoro już mówimy o Paryżu, to przenieśmy się jeszcze na chwilę do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, no i przed, przed wejściem naklejek z Kopenhagi. Jeszcze przed oficjalnym wejściem naklejek do gry w kodzie pojawiły się przecieki, jak dokładnie będą wyglądać te naklejki i wiecie, co się okazało? Można było je sprawdzić w gierce, wpisując je w konsolę i naklejki wyglądały kopiuj wklej z Paryża i dalej wiele osób stwierdziło, że nie zapala w ich głowie to żadnego alarmu, no i dalej będą trzymać tą inwestycję w Paryż.
Mimo że później pojawiły się naprawdę olbrzymie spadki. Efekt widzicie teraz na wykresie.
A sponsorem dzisiejszego filmu jest strona C S G O Skins. Jest to jedna z najlepszych stron do otwierania skrzynek, gdzie znajdziesz zdecydowanie procentowo lepszy drop niż w Counter Strike dwa. Na stronie znajduje się coś dla osób, które nie chcą wydawać na to pieniędzy, a są to skrzynki darmowe, które odnawiają się co dwadzieścia cztery godziny i możecie otwierać je za darmo codziennie. Jak widzicie, ja niestety nie trafiłem nic drogiego, ale mogę otwierać tą skrzynkę codziennie. Logując się z moim kodem inwestor dostajesz dziesięć procent bonusu do wpłaty, jak i dwa złote i dziesięć groszy, czyli kolejną darmową skrzynkę na stronie. Jest tam wiele metod płatności, takich jak Blik, skiny, krypto i tym podobne. Pamiętajcie jednak, że to gra losowa przeznaczona i wyłącznie dla osób pełnoletnich.
Druga porada, jaką dla Was przyszykowałem, to nie próbuj być profesjonalistą w każdym aspekcie. Wielu ludzi myśli, że dobry inwestor to taki, który zawsze trafia idealnie, nigdy się nie myli, no i zawsze ma z tego profit. Ale to jest totalna bzdura. Dobry inwestor nie zawsze wygrywa, ale zarabia więcej niż stracił. No i to znaczy być dobrym inwestorem. Ja sam nieraz kupowałem skrzynki, czy na przykład inne itemy, no nie trafiając idealnie w dołek. Na przykład skrzynia ukąszenia węża nie została przeze mnie najtaniej kupiona pod wypadnięcie z aktualnej puli dropu. Później bardzo mocno dołowała, no i miałem duży, ale to naprawdę duży minus na tej inwestycji, ale i tak czułem, że ta inwestycja w długim terminie odda zdecydowanie i się nie myliłem. Ale są też inwestycje, które totalnie mi nie wypaliły, no i musiałem dorosnąć do tego w jakiś sposób, żeby powiedzieć, dobra, to była zła decyzja, muszę to sprzedać i kupić coś innego. No i w sumie nie żałuję, bo większość z tych złych decyzji dalej by złymi decyzjami została. Ostatnią poradą na dziś jest to, że statystyki nie wystarczą. Wiele ludzi patrzy tylko na wykresy, R O I, tabelki, dane z otwieralności, ale powiem wam szczerze, że same statystyki nie decydują o sukcesie naszej inwestycji. No fajnie, jest to pewien wskaźnik, którym można się sugerować, ale gdyby naprawdę te statystyki miały tak ogromne znaczenie, to milionerami na tym rynku byliby jacyś statystycy lub matematycy, a tak nie jest. Bo statystyki nie uwzględniają na tym rynku wszystkiego. Nie przewidują nastroju graczy, nie uwzględniają wyglądu itemu i jego wizualnego hype'u, nie znają możliwości Valve, nie przewidują, co może dodać, jakie zmiany może wprowadzić i nie widzą, co wydarzyło się poza rynkiem, bo te rzeczy też mają na to dosyć spory wpływ. Statystyki pokazują tylko to, co się dzieje teraz, a dobry inwestor musi wybiegać trochę myślami w przyszłość i próbować jak najbardziej dokładnie przewidzieć przyszłość, ale pamiętajcie, że jednak zawsze najważniejszym czynnikiem inwestowania I tak jest cierpliwość. Bo jeśli będziecie szukać, bo jeżeli będziecie skakać z inwestycji na inwestycje, panikować przy każdych spadkach i ignorować różne sygnały, to po prostu stracicie. Ale jeśli nauczycie się patrzeć szerzej, myśleć samodzielnie, używać do tego racjonalnego myślenia, robić to w sposób, który ma logiczne wytłumaczenie, to zazwyczaj będziecie jednak zarabiać na tym rynku. Mówię zazwyczaj, bo rynek bywa dosyć nieprzewidywalny.